Cześć, witam Was. No i w tym filmie chciałem odpowiedzieć na komentarz z przedostatniego filmu, czyli z ostatniego filmu, na którym jest KTM. Teraz zobaczcie sobie ten komentarz. Powiem Ci tak, porównując kwestię, który motocykl jest wygodniejszy, no to tutaj, czyli albo ten, albo ten, no to trzeba powiedzieć, że wygodniejsza jest Honda. Na KTM-ie też jest bardzo wygodna pozycja, jest niemęcząca, ale porównując do Hondy Varadero, Honda Varadero jest wygodniejsza. Powiem Ci, ogólnie jest ciężko porównać, na którym motocyklu mi się jeździ lepiej, ponieważ no pewnie już to mówiłem, kolejny raz powtórzę, na obu tych motocyklach jeździ się fajnie, oba motocykle dają frajdę z jazdy. No, zależy też kto czego oczekuje, bo jeżeli przesiadamy się z Hondy Varadero nagle na KTM-a, no to pierwsze wrażenia są takie, że jest absolutnie lepsze przyspieszenie, takie mając mój wzrost, czyli na przykład 1,82 m ja mam. Wiesz, jak się na przykład przymierzasz do KTM-a, jesteś tego wzrostu, obok ktoś stoi, no to można powiedzieć, wręcz się zaśmieje, że o, malutki ten motocykl, śmiesznie wyglądasz. Mówię, do czasu pierwszej przejażdżki, gdzie już wtedy żadnych kompleksów nie masz, bo tutaj nadrabia on i przyspieszeniem, i tym, że jest motocyklem króciutkim, zwartym w sobie, czyli tak jak tu na przykład, gdzie ja mieszkam, te góry Sowie, te wszystkie winkle, no to na KTM-ie po prostu bajka. Instynktownie, można powiedzieć, pokonujesz te wszystkie zakręty. Można powiedzieć, że motocykl cię, KTM cię nie ogranicza tu w tych zakrętach. No ale porównując do Hondy, na czym lepiej? No to tak. Jeżeli szukasz motocykla na dłużej, którym się gdzieś dalej też wybierzesz, no to jednak Honda, no bo mówię, ta, no jest wygodniejsza Honda. No to, że tam KTM ma lepsze przyspieszenie, no to też mówię, ale to jest na chwilę. Fajna to jest odskocznia, o, mieć chwilę KTM-a, albo jak nie wiem, jak masz 18 lat, albo 16.
Albo 30, tak jak ja. Podsumowujemy teraz. Przesiadka z Varadero na KTM-a. Wow, pierwsze wrażenie. Nieporównywalne przyspieszenie. Motocykl malutki, zwarty. Super się jeździ w zakrętach. Super się jeździ po jakichś tam winklach, pod górkę, z górki, teren górzysty. Jest ładny asfalcik, no. Motocykl mimo małej pojemności prowokujący do agresywnej jazdy. Taki, można powiedzieć, mały wariat. Ale teraz przesiadka znowuż z KTM-a Duke'a na Hondę Varadero. Rozsiadamy się jak panisko. Nieporównywalnie lepsza wygoda. No przyspieszenie troszeczkę gorsze, no powiedzmy, ale tu znowuż rekompensuje tą wygodą. Ta pozycja no jest, mimo tego, że tam też nie jest źle, to Honda Varadero, no mówię, siadasz jak gość, utrzymujesz jakąś tam sobie tą prędkość 90 na godzinę, bo prędkości maksymalne są w obu przypadkach podobne. I mówię, tu też się czujesz, jakbyś siedział na nie wiadomo na czym. No na Hondzie Varadero są takie wrażenia dużego motocykla. I też pokonujesz zakręty i też sobie radzi górka, nie górka. Także jednoznacznie ja na tym filmiku nie stwierdzę, na czym mi się jeździło lepiej. Super się jeździ na KTM-ie, super się jeździ na Hondzie. Wygodniejsza jest Honda Varadero, a bardziej prowokujący do jakiejś tam ryzykownej, no może nie szybszej jazdy, ale bardziej ryzykownej, takiej drapieżnej, no to KTM. Ale na dłuższą metę proponowałbym Hondę Varadero. Jak chcesz motocykl na dłużej, którym gdzieś tam się wybierzesz też i rozsiądziesz jak panisko. No to w tym filmie by było na tyle. Hondy wam nie pokażę jeszcze, tej, którą teraz kupiłem Varadero, bo parę rzeczy tam jest do zrobienia. W większości jest to kosmetyka, coś tam trzeba podmalować, coś tam może pozmieniam, jakieś akcesoryjne rzeczy. No i tyle. Jeżeli chcesz, nie wiem, jakiegoś innego tego mojego porównania się spodziewałeś, kolego, no bo to mówię, w głównej mierze robię ten filmik po to, żeby tutaj tobie odpowiedzieć. No to mówię, jak nie dostałeś jakiejś jednoznacznej odpowiedzi, no to To pytaj jeszcze raz, to jeszcze raz postaram się odpowiedzieć. Może jakoś bardziej trafnie. Dobra, nara, bo już przedłużam to.